Jŏ je Janielica Janka i choć dŏwno niy mōm wianka, ôblykłach sie w biŏło kieca i do Mikołaja leca. W radiu ôd rana gŏdajōm, że tu dziś prezynty dajōm. Przyszoł miś i cało zgraja, jŏ tyż przyszła, bo im przaja. O, jak mi dzisiej fajnie gro. O, Mikołaj je świynty. O, jak mi jakiś prezynt do. Za to jŏ pokilōm go w piynty. O, jak mi dzisiej fajnie gro. O, Mikołaj je świynty. O, jak mi jakiś prezynt do. Za to jŏ pokilōm go w piynty. Jak Mikołaj sie dowiedzioł, że dziś sōm niy bydzie siedzioł, wnet wykuloł piwa beczka, kożdy dostanie troszeczka. Mōmy tukej wielkie sanie, wszyscy powłażymy na nie. Wŏs tyż piyknie zaproszōmy, jeszcze trocha miejsca mōmy. O, jak mi dzisiej fajnie gro. O, Mikołaj je świynty. O, jak mi jakiś prezynt do. Za to jŏ pokilōm go w piynty. O, jak mi dzisiej fajnie gro. O, Mikołaj je świynty. O, jak mi jakiś prezynt do. Za to jŏ pokilōm go w piynty. O, jak mi dzisiej fajnie gro. O, Mikołaj je świynty. O, jak mi jakiś prezynt do. Za to jŏ pokilōm go w piynty. O, jak mi dzisiej fajnie gro. O, Mikołaj je świynty. O, jak mi jakiś prezynt do. Za to jŏ pokilōm go w piynty.